Przygotowanie do matury 2021, wydawnictwo Pazdro, zadanie 17. Wykaż, że liczba jest podzielna przez 13. Jest podzielna przez 13, jeżeli da się przedstawić jako iloczyn trzynastki i liczby całkowitej, czy w tym przypadku będzie to liczba naturalna, bo wszystkie liczby są dodatnie. Wyłączę 12 do piątej przed nawias, zostaje 12 do siódmej plus 12 do szóstej plus 12 do potęgi piątej plus 12 do potęgi czwartej, 12 do potęgi trzeciej, 12 do potęgi drugiej, 12 i 1. No na razie więcej tutaj z całości nie wyłączę. Z wszystkiego 13 na razie też nie widać. No to spróbuję te wyrażenia, które tutaj mam, pogrupować, tak żeby powyłączać wspólny przednawias. Pogrupuję je parami w ten sposób, czyli 12 do potęgi piątej. Z pierwszej pary wyłączę 12 do potęgi szóstej, otrzymam 12 plus 1. Z drugiej pary wyłączam 12 do potęgi czwartej, 12 plus 1. Z trzeciej pary 12 do kwadratu, 12 plus 1. No i ostatnia para zostaje 12 plus 1. Napiszę jedynkę przed nawiasem, żeby było widać, co dalej jest wyłączane. 12 do piątej. No i teraz tak, cztery składniki, każdy z tych składników ma czynnik 12 plus 1, czyli 13, to mogę to 13 wyłączyć przed nawias i w nawiasie zostaje 12 do potęgi szóstej plus 12 do potęgi czwartej plus 12 do potęgi drugiej plus 1, czyli mam 13 razy 12 do potęgi piątej, 12 do potęgi szóstej, 12 do potęgi czwartej, 12 do potęgi drugiej i 1. To jest jakaś liczba k, która jest na pewno naturalna, czyli otrzymuję 13 razy k. Zatem wyrażenie jest podzielne przez 13.